To jest wystawa, która dotyka materii sportu, a tytuł tej wystawy jest Sport Games. Jest to wystawa, która prezentuje różne zjawiska występujące we współczesnym świecie, które dojrzeli artyści i przekuli to na język sztuki. Jest to fascynujące pokazanie właśnie tego elementu współgrania jednego i drugiego, czyli sportu i sztuki. Poprzez tą wystawę właśnie chcemy pokazać taką symboliczne spojrzenie, jak również to, że artyści dotykają tego tematu niełatwego, a może łatwego, to trzeba będzie spojrzeć na to, co pokazywane jest dzisiaj na wystawie.
Jest to tak w skrócie wypowiedź artystów, którzy poprzez różne języki sztuki, media wypowiadają się o sporcie jako takim, ale koncentrując nie na tym, co możemy zobaczyć w głównym nurcie telewizyjnym, czy też wyobrażeniu sportu, ale na tym, co się odbywa poza tym, czyli koncentrując się na emocjach, na tym, co się dzieje w człowieku, kiedy się te emocje wyzwalają, pojawiają i tak dalej.
Moja praca odnosi się do Instagrama, do tego, jak jesteśmy bombardowane najczęściej, czy bombardowani takimi wizjami uzyskania wspaniałego ciała poprzez proste ćwiczenia, które można zrobić na kanapie, przy ścianie albo gdzieś tam jeszcze. Takie wyobrażenie, że właściwie też jakby taka idealna sylwetka, samopoczucie, że to jest dostępne dla każdej i dla każdego z nas, to jest oczywiście nieprawdą.
No, obrazy są o sporcie, jakim jest boks. Jakby wynikają z mojej takiej codziennej praktyki, bo dzień zaczynam od treningu bokserskiego. Kiedyś byłem czynnym sportowcem, właśnie trenowałem zawodniczo boks olimpijski w klubie Gwardia Warszawa. No i właściwie ta miłość do tego sportu ze mną została do teraz i właściwie, tak jak mówiłem, każdy dzień zanim zacznę malować, to zaczynam od boksowania. Więc stąd tematy.
które się pojawiają, jakby dotyczą tego głównie sportu, ale też takich spraw związanych z cielesnością, z tożsamością płciową, z tożsamością seksualną, z cielesnością. W sumie w boksie ten kontakt ciało-ciało jest bardzo częsty, a jest jednak bardzo normatywny, więc chciałem go squeerować w jakiś sposób, więc te postaci, które maluję, są pozbawione jakichś wyraźnych cech płciowych. Właściwie są to takie hybrydy, w które można by się zamienić. Każdy z nas mógłby być jedną z tych postaci.
Wystawa trwa od 17 czerwca do 10 września, także jest naprawdę duży okres czasu do obejrzenia tej wystawy, a jest parę ciekawych rzeczy. Oprócz malarstwa, instalacji są też i filmy wideo, które można zobaczyć.